Jestem w Częstochowie na drodze krajowej numer 91.
Tu już trzeba pojechał.
No i przez Częstochowę będę chciał pojechać objazdem tej drogi 91. Chcę jechać w kierunku Łodzi, czy też w kierunku Warszawy, bo powiem szczerze, nie wiem, jaki tutaj na drogowskazach będzie podany kierunek. Na razie tak naprawdę nie mamy objazd do Warszawy, jest w lewo.
Kiedyś my tu jechali.
Kiedyś jechałem chyba podobnym objazdem, tyle że jechało się od strony stadionu Rakowa Częstochowa.
Tu. No. Tam się gdzieś wjeżdżało i potem.
Tak. Więc zobaczymy. Natomiast tak czy siak, nie pamiętam, czy tamtą razem do samego końca dojechałem. Natomiast tym razem na bank chcę wrócić, czy to na... Chcę wyjechać, czy to na autostradę A1, na obwodnicę Częstochowy, czy też lub też powrócić na drogę numer 91, więc zobaczymy, w jaki sposób mnie tutaj oznakowanie przez Częstochowę poprowadzi. Na razie tak naprawdę jedziemy wzdłuż tramwaju. Ulica Jesienna, skrzyżowania z bohaterów Monte Cassino bodaj. Oczywiście upewniam się pomimo sygnalizacji, czy z żadnej strony nie nadjeżdża tramwaj. No i oczywiście nie mam teraz żadnego oznakowania, więc domyślnie jadę prosto.
Widzę żółte tablice, więc gdzieś będę chyba objazd do Warszawy w prawo.
Tak jak tramwaj. Do Katowic trzeba należeć.
Do Katowic by trzeba było tutaj zawrócić. Ciekawostka jest taka, że na tym skrzyżowaniu nie wolno zawrócić,
No właśnie.
ponieważ oznakowanie pasów ruchu pozwala z lewego pasa jechać tylko i wyłącznie na wprost.
Na
Tak więc taki mamy tutaj absurdzik. Na szczęście jedno skrzyżowanie dalej absurd naprawiony, bo kierowca rozumny pojedzie jednak w prawo i na najbliższym skrzyżowaniu tutaj dopiero do Katowic jadąc objazdem zawróci. Tutaj oczywiście z pierwszeństwem zarówno ja jadę, jak i tramwaj, więc musiałbym tutaj oczywiście ustępować tramwajowi, podobnie jak zawracający, czyli jadący objazdem do Katowic. No i znowu na horyzoncie widzę jakieś tablice. Troszkę są schowane za drzewami. W lewo będziemy skręcać. Ogólna sygnalizacja. Musimy ustąpić pojazdom z przeciwka jadącym na wprost. Patrzymy, czy nie jedzie tramwaj. Możemy oczywiście dowolny pas tutaj po skręcie w prawo zająć, po skręcie w lewo zająć.
Natomiast zajmując, tak jak ja, ten prawy pas, pamiętajcie, że pierwszeństwo wyboru pasa ma ten, który będzie jechał w prawo, który będzie jechał z przeciwnego kierunku, więc najlepiej jest po prostu, jeżeli jadą z przeciwka auta i skręcają w swoje prawo, to wjeżdżajmy w lewy pas. Oni w prawy, my w lewy, potem się będziemy w odpowiedni sposób przeplatać na drodze. Na razie nie widzę, tak jak już wspomniałem to wcześniej, nie widzę żadnego drogowskazu, więc domyślnie jadę na wprost. Jakieś drogowskazy już widzę na horyzoncie przed sobą. Żółte tablice. Objazd do Warszawy w prawo. A więc jedziemy w prawo. Jedziemy w kierunku centrum. Na drodze krajowej numer 43 jestem w tym momencie. Powiem szczerze, tutaj już chyba jestem w terenach Częstochowy, z których w kierunku Warszawy wyjechałbym sam. Po lewej stronie jest
Jasne.
ale jest dworzec w Stradomiu, więc tutaj już są w zasadzie drogi w jakiś tam sposób mi znane.
Tutaj zwracam uwagę, wyprzedziłem pojazd jadący obok na przejściu dla pieszych. Wyprzedziłem go na przejściu dla pieszych i w tym miejscu mogłem to zrobić, ponieważ było to przejście wraz skrzyżowanie oraz przejście dla pieszych, na których ruch był kierowany, a więc była tam sygnalizacja świetlna, dlatego taki manewr mogłem wykonać. Natomiast tutaj już miałem znowu kolejny drogowskaz w kierunku Częstochowy. No tutaj powiem szczerze, troszkę te drogowskazy są schowane, bo trochę trzeba wytężyć oko, aby je spośród tych drzew wyłapać. To jest zielone światło.
To jest Bagińskiego, to nie.
To jest, nie wiem, tu ci nie powiem. Ulica Sobieskiego. A jaki to jest plac? Ulica Śląska. Pomnik poległym w obronie ojczyzny.
Czyli takim jak Jarek Kaczyński.
No, tu już jesteśmy w centrum, więc tutaj już trzeba bardzo wytężyć oczy, aby wyłapywać drogowskazy. Natomiast co do tych drogowskazów, oczywiście na razie nic, nie mamy żadnych tablic wskazujących nam kierunek Warszawa, więc domyślnie jedziemy prosto.
Czyżbyśmy tu byli na podporządkowanej? Chyba nie. Ale podejrzewam, że dalej są pewnie światła, dlatego też tutaj było takie wzajemne się przepuszczanie, do tego przejście. Matko Boska. Jak się tutaj ciężko jedzie. No, chyba pod ten plac to jest chyba Bagińskiego, co urząd stoi, nie?
No to Bagiński. To z Bagińskiego.
To chyba do niego żeśmy dojechali. Czyli będziemy się zaraz z Aleją Najświętszej Marii Panny przecinać. I tak jestem na tym prawym pasie, żeby się nie okazało, że on jest tylko... Ale nie powinno tak być, żeby on był tylko do skrętu w prawo.
Może tak być. A autobus też na lewą stronę.
A autobus może jedzie potem w lewo. No ale ten prawy pas tu cały czas stoi. Nie wiedzieć czemu. Lewy pas ładnie jedzie,
Tu zakorkowany. Cały pas.
a prawy... No, bo skręcają w prawo.
Natomiast ja tak czy tak będę musiał wrócić na ten prawy pas, bo
I autobus też wrócił, widzisz?
na końcu będziemy w prawo jechać, dokładnie.
Prawo jest.
Natomiast oczywiście pojedziemy tak, jak pokaże nam drogowskaz na Warszawę. Natomiast rozsądek i znajomość miasta mówi o tym, że będziemy jechać w prawo. I tak też jest faktycznie. Objazd do Warszawy jest w prawo. Oczywiście jeszcze sobie ominę autobus stojący na przystanku, więc nie będę się tu od razu pchał. Strzałka warunkowa, przypominam o obowiązku zatrzymania. Upewniamy się i dopiero ruszamy. Natomiast tutaj na drogowskazie już mam Warszawę na wprost, więc tak naprawdę zaraz tutaj powinna być tabliczka z końcem objazdu. Na razie takowej nie widziałem, chyba że ją przeoczyłem,
Nie było. Nie było.
zanim tutaj wyjechałem. Natomiast no, tutaj już w zasadzie tych tablic z objazdem mogłoby nie być i wcale się nie zdziwię, jeżeli takowej tablicy nie będzie nigdzie po drodze. Tutaj też taka ciekawostka, gdyby ktoś się na przykład jadąc tak jak ja, chciałby sobie jechać przez Częstochowę, jechałby w kierunku Łodzi, starą jedynką, czyli drogą 91. No i oczywiście nagle wjechał w objazd i w którymś miejscu się pomylił, to tak naprawdę zwracam uwagę na jedną rzecz. To wtedy trzeba pilnować się tramwaju i jechać w taki sposób, jak prowadzi linia tramwajowa. Bo zobaczcie, w tym momencie przecinam linię tramwajową A w Częstochowie tych linii tramwajowych nie ma aż tyle. W zasadzie można powiedzieć, że jest jedna linia, która w pewnym momencie się rozgałęzia na dwie, więc jak będziecie się trzymać tej linii tramwajowej, to w pewnym momencie dojedziecie sobie do przebudowywanej estakady, przy której pojedziecie w lewo, bo podejrzewam, że tam też są jakieś pewnie dodatkowe oznakowania, choćby wskazujące kierunek na Warszawę. Tak więc trzeba powiedzieć, że ten objazd w stronę stolicy jest, powiedziałbym, dosyć prosty. Jadąc przez Częstochowę, za chwilę wyjadę już właśnie na drogę 91. No i jestem na drodze 91, tutaj oczywiście jeszcze oznakowanej jako droga krajowa numer 1, kierunek już Warszawa. Minus tego objazdu, no to oczywiście czas. Bo zobaczcie, że około 20 minut ten przejazd zajął, a normalnie gdybyśmy jechali na wprost, gdyby była droga na wprost, to od wjazdu do Częstochowy do tego miejsca 5 minut, może w porywach do 7. Natomiast w przeciągu, podejrzewam, około 10 minut byśmy pokonali na wprost całą Częstochowę. No ale tak to wygląda, jak są remonty. Żeby było lepiej, musi być przez chwilę nieco gorzej.